P E G I osiemnaście.
Ten konflikt był kłamstwem. Pieprzoną krucjatą. Tylko po to, by rozpętać planowaną od dekad tajną wojnę.
Drodzy Amerykanie, wojna jądrowa mogłaby położyć kres ludzkości. Chcemy, by na świecie zapanował pokój.
Pięć dni temu dowiedzieliśmy się, że radziecki agent Perseus znów działa. Skoro się uaktywni, to wydarzy się coś ważnego. Coś, co może zmienić oblicze zimnej wojny.
Znajdźmy tego zasrańca! Was ist das? No dalej, skakuj!
Panie prezydencie?
To realne zagrożenie?
Tak, sir, tak uważamy.
Dajcie panu Adlerowi, czego chce.
To nie było częścią planu!
Wiem, że nie zawiedziecie.
Zamów przed premierą edycję cyfrową, by otrzymać wcześniejszy dostęp do otwartej bety i natychmiastowy dostęp do pakietu operatora Woodsa w Modern Warfare, w tym w Warzone.